Siemanko, z tej strony Jurajski Staś. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft na wypasie. Pamiętacie, w poprzednim odcinku byłem gdzieś... gdzieś tam. No ale się postanowiłem wrócić do tego portalu. I chyba jednak nie będę szedł na razie na wyprawę. O, patrzcie. Dwa szmaragdy tam się ukryły. Może postaram wam się je zaznaczyć przy edycji filmu, żebyście mogli mnie łatwiej, je łatwiej zobaczyć. Ale tutaj skrzyni poszukam. Może znajdziemy tutaj coś ciekawego. O, jest skrzynka. Zmora stawonogów, jedwabny dotyk, niezniszczalność trzy, wydajność trzy. No dobre całkiem. To też, dobra, biorę. A złoto się przyda. Samorodki. O, na pewno wezmę tego firebola. Krzemień. Krzemienia mam mało. Zegara nie biorę. Zegar mi niepotrzebny, ale gdzie jest mój koń? Halo? O, tu jest. Konik wrócił. Tam mamy też szmaragdziki fajne. Ale ich nie będę zbierał, bo ja sobie je zbiorę ze Silk Touchem. One mi się tak... O, patrzcie, co tam jest. Widzieliście? To się nazywa piramida. Dlaczego konie w Minecrafcie nie dostają obrażeń od upadku? Mnie to zastanawia. Jest to bardzo dziwne. Tak jak to, że mój koń właśnie tutaj się utopił. I patrzcie, wersja jeden siedemnaście zero pięćdziesiąt. I jak możecie zauważyć, znowu jest błąd, yy, przez który widać wszystko pod wodą, tak jakby z efektem Night Vision. Jest po prostu o wiele lepsza widoczność. Dziwna sprawa. O, jeszcze tu jakieś lewitujące rzeczy. Nie, no ja nie wiem, o co tu chodzi, co się tu dzieje z tym Minecraftem. Okej, schodzę. Oczekujemy tutaj, mam nadzieję, czegoś fajnego. O kurczę, tylko że ja bym chciał pozbierać te bloczki sobie. O, jeszcze mi któryś tam przez przypadek wypadnie. I wtedy będzie źle. Dobra. Mamy to zniszczone. To chyba sobie to podpalę. Czemu się nie świeci? Dobra, nieważne. Mamy złoto. Złota więcej. O, płytki naciskowej nie chcę. O, proch się przyda na pewno. Proch weźmiemy zamiast tego kurczaka. Złote jabłuszka zamiast torbiela świecącego kości. By się na farmę przydały. Więc wezmę zamiast szybu, szyby. O kurczę.
Dobra, to był zły pomysł. Wybierzemy tutaj złotka więcej. Szmaragdziki. Szmaragdy zamiast tych tutaj... Mm, jak to się nazywa? Nie pamiętam, jak to się nazywa. O, siodło mamy drugie. Dobra, stąd nic, a tu... Oj, to mi się przyda. Mi się przyda na mieczyk. Ostrość trzy. No mogłaby być troszeczkę większa, ale patrzcie, ile my tu mamy w ogóle tych złotych jabłek. Niesamowite ilości. Dobra, ja się już chcę stąd wydostać. Nie będę tu... A, zapomniałem prawie. Jeszcze wezmę sobie tutaj T N T. T N T sztuk dziewięć. By się przydało. Ale czemu to mi się nie chce zebrać? Mam chyba pełny ekwipunek, tak? To z ekwipunku sobie... Dobra, krzemień wywalę. Mamy siedem T N T, a przydałoby się dziewięć. Dobra, udało się. Teraz trzeba się stąd szybko wydostać. Nie wiadomo, jaka pora dnia jest na zewnątrz. O, podsadzimy się jeszcze cobblestone'em i ucieczka. O, tędy ucieknę. Dobra, jest dobrze. Wiecie, co ja zauważyłem? Że mi się zacina tylko na wersjach, y, na eksperymentarn-, eksperymentalnej rozgrywce. Gdzie jest koń? Nie, no nie wierzę, że on gdzieś zniknął znowu. Czemu moje konie zawsze znikają? Kurczę, spadłem. Tu byłem przed chwilą. A więc gdzie jest? Jak się w ogóle nazywał ten koń? Nie ma jeszcze imienia chyba. Tak, na sto procent nie ma. Ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on? A tu mi się wydawało, że był, ale nie ma go. Ja już jestem w domu, jak widzicie, ze swoim konikiem. Było tutaj dwóch pillagerów, więc musiałem ich pokonać i teraz mam efekt. Bad omen, tak? Zły omen, tak. Dobra, ja chcę zrobić teraz taką fajną rzecz, a mianowicie już sobie nabrałem wody i zrobimy tutaj takie coś, że ściągniemy teraz mu zbroję, zabarwimy na fioletowo i zobaczymy, jak będzie teraz wyglądał nasz konik.
O, może go nazwiemy Fiolet. Dobra, dobry pomysł. To będzie Fiolet. Przedstawię wam Fioleta. Fiolet tutaj sobie będzie mieszkał na razie z nami. A ja bym chciał coś zeksplorować nowego. Przynajmniej teraz chcę. Bo potrzebujemy tutaj nowych rzeczy. A jak wiecie, przydałoby nam się więcej minerałów znowu. A więc ja wam znowu zrobię cięcie. Bo cięcie jest niestety potrzebne. Bo wy się zanudzacie na sto procent na oglądaniu łażenia po kopalni. Ale to nie martwcie się. Sam sobie pójdę do kopalni bez nikogo. Naprawdę. Naprawdę bez was idę do kopalni. A tak naprawdę to co ja tu robię? Yy, po co tu wpisane jest? Dobra, ja potrzebuję tylko osiemnastu patyków. osiemnaście patyczków jest. Okej, a więc osiemnaście teraz pochodni. Dobra, mamy to i potrzebujemy teraz jeszcze tutaj dużo, całkiem dużo, naprawdę dużo jedzenia, którego jak na razie widzicie nie mam. Dobra, na razie mi starczy to. Wezmę jeszcze zgniłe mięso. Zgniłe mięso też można zjeść, więc biorę i idę do kopalni. Popatrzcie na mój ekwipunek, za niedługo wyświetli się wam już po kopalni. Chyba. Albo wam pokażę coś ciekawego. Tak. Dobra. Tu są aksolotle. Cudownie się składa. Złoty. Nie, ja nie chcę złotego. Ja chcę takiego. O. Mamy. Mamy. Wiadro z dorosły błękitny aksolotl. A ja właśnie, to jest mój ulubiony kolor aksolotla w Minecrafcie. O, patrzcie, ile tu mamy dripstone'ów. Sobie zbierzemy. Fajnie, że udało się znaleźć coś takiego. Po prostu się kopałem w górę. Tak, w górę. Nawet nie w dół, tylko w górę. A więc y, dzięki temu cudownemu przypadkowi odnalazłem aksolotla.
A żeby aksolotl za mną chodził, to muszę mieć chyba tropikalną rybkę. Z tego co pamiętam. No raczej tak, raczej muszę mieć tropikalną rybkę. I będziemy mieli przyjaciela! Błękitnego dorosłego aksolotla. Mam nadzieję, że dużo nam będzie pomagał. Czy da się go jakoś oswoić, czy on tylko za nami będzie łaził? No fajnie by było, gdyby się go dało oswoić. Dobra, trzeba coś zjeść. Zjemy pieczonego łososia. Redstone'a nie biorę, bo mamy redstone'a nawet za dużo. Ale na pewno sobie tutaj rozstawimy dużo pochodni. Żeby mieć tu oświetlone i żeby mi się tu moby nie spawnowały. O, glow squid. O kurczę, mamy problem. No tam jest chyba ta jaskinia. Tak, to jest to, co jest. No to jest chyba to jezioro podwodne, przy którym my mieszkamy. O i prawie. Jeszcze. Jeszcze tu. Okej. Udało się chyba. Tak, mam nadzieję. Udało się. Dobra, tu moja pochodnia. Tu była kolejna postawiona. I jeszcze sobie... O, surowe żelazo. Chyba te moje. Tak, patrzcie ile tu węgla. Ja bym sobie go zebrał. Ja już wróciłem sobie. Z wyprawy mamy trzy aksolotle, jak widać. Na razie są w takim pomieszczeniu. Nazbierałem sobie trochę nacieków jeszcze. Bo znalazłem parę takich. I sobie teraz tam przypnę na farmę. Może coś uda się tam uzyskać. Jakąś większą ilość nacieków. A, tu już mam wszystkie. A dobra, przyczepię tutaj. Chociaż tu chyba nie będą działać. Ale warto spróbować. Może coś będzie działać. Ale raczej nie, bo jak widzicie stąd pada pełno kropelek, a tu prawie nic. No więc bardzo ryzykowna sytuacja. Ale musimy... O, jest krowa. Musimy... Musimy mieć tutaj, proszę Państwa, dużo skóry na tą biblioteczkę. O, ja już mogę zebrać sobie tutaj aż trzy. Ale wydaje na farma. O, przez przypadek zrobiłem pięć stołów kowalskich. Raz, dwa, trzy. Super wydajna farma, proszę Państwa. Polecam wszystkim. Tam idziemy sobie zobaczyć teraz na farmę krasnorostów.
I zobaczymy, co się tam nazbierało. Jaki poziom. Chyba że wyłączyłem znowu. Nie, działa. Działa, wszystko działa. Ale nie działa poprawnie. Tak, tam się bloki zduplikowały. Chociaż jak się tu mogły zduplikować bloki? Pewnie jakiś bug znowu w Minecrafcie. Oj, oj, oj. Mamy problem. Trzeba tutaj szybko redstone postawić. O, a ja sobie zbiorę z powrotem to. I stawiamy tutaj z powrotem te rzeczy. I czy się zepsuje, czy będzie działać? Działa. Dobra. Robimy bloki. Chcecie w ogóle poradnik do takiej farmy? Zobaczycie, ona jest bardzo wydajna. Teraz sobie zablokujemy tutaj hoppery. I z którego poleci najpierw? Z tego. No na razie jeszcze widać nie działa dobrze. Już chyba drugi odcinek jest. Ale wyłączyłem sobie. Muszę sobie trochę poawczyć przy tym. O, jak widzicie, się level trochę przemieszcza. Ale jak to będzie długo chodzić, no to bardzo szybko będę miał trzydziesty level. Chyba za jednym opróżnieniem takiego pieca. Ale już za chwilkę trzydziesty level wejdzie na moje konto. Ja sobie tutaj oczy... O! Moje dwa psy. Kiedy ja je oswajałem? Chyba poza nagrywaniem, tak. Poza nagrywaniem je oswoiłem sobie. A teraz musimy tutaj znaleźć coś ciekawego chyba. Co myślicie o tym? Chyba jednak to zły pomysł. Rozwalimy sobie trochę trawy morskiej. Ale po co się pytacie? A ja wam powiem po to, żebyście się pytali. W ogóle co się tu z tymi liśćmi zrobiło? Chwila, chyba wiem. Wideo. Gładkie oświetlenie, dobra. Miałem wyłączone. Nie pamiętam nawet dlaczego. Dobra, wszystko już powinno być ok. No już normalniej wyglądają te liście. Ok. A więc zbieramy sobie i teraz powinien być już trzydziesty poziom. No nie, jeszcze nie. W ogóle trzeba sobie sprawdzić, ile tego mam w skrzyni, bo potem po prostu wyłączam maszynę. Proszę Państwa, możemy teraz zebrać sobie te krasnorodki suszone. I mamy trzydziesty poziom. Udało się, proszę Państwa. Cóż za emocje. Wszyscy krzyczą.
Tak? Krzyczą wszyscy? Czy coś mi się przesłyszało? Dobra, na razie zostawimy to. Niech sobie to tutaj, to tutaj grzecznie chodzi. Albo lepiej jak wyłączymy sobie tą maszynę. Jeszcze się znowu zepsuje. A i tak mam tutaj dużo zapasów, więc proszę Państwa, tam jedzie jakieś U F O. A ja się już dzisiaj z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do następnego filmu. Cześć!